Pierwszy rok obrotowy mamy utworzony. Przypomnę, że powstał on na podstawie dat określanych podczas wprowadzania nowego podmiotu, czyli daty rejestracji w K R S-ie oraz pierwszego dnia bilansowego. I proszę zauważyć, że dla utworzonej jednostki nie mam już możliwości zmiany tych dat. One już nie podlegają edycji. W przypadku, gdyby okazało się, że te daty zostały wpisane błędnie, wówczas nie pozostaje nam nic innego, jak utworzyć nową, poprawną jednostkę. No i ten proces wyglądałby w ten sposób. W pierwszej kolejności proszę zmienić, wyedytować nazwę niewłaściwego podmiotu, żeby on nam się nie mieszał przy logowaniu. Dodajmy nawet jakąś tam literkę. Niech to będzie N, nieprawidłowe. Zapisuję zmiany i teraz dodaję właściwą jednostkę. I tu już wprowadzam poprawne daty. Zapisuję nową jednostkę. Podmiot został dodany, przy czym cały czas znajduje się w trybie edycji tego podmiotu nieprawidłowego. Należy teraz program zamknąć i przy ponownym logowaniu wybrać już swoją poprawioną jednostkę. Wskazujemy ten sam folder roboczy dla nowej firmy i z tej pozycji możemy już przejść do usunięcia, wykasowania tego błędnego podmiotu. Wchodzimy w jego edycję i u dołu zaznaczamy pole skasuj ten podmiot, komunikat informacyjny, zapisz i pozostaje jedna właściwie utworzona firma z poprawnie zbudowanym pierwszym rokiem obrotowym. Przejdę teraz do omówienia zamykania i dodawania nowych okresów. Może zacznę od takich informacji podstawowych. Wszystkich tych operacji dokonujemy w zakładce Księgowość, w zarządzanie edytowanym okresem. Mamy tutaj dwie sekcje, sekcję roku obrotowego oraz sekcję miesięcy roku obrotowego. Ta sekcja miesięcy zawsze odnosi się do wybranego, aktualnie edytowanego roku obrotowego.
Okres edycji, w którym obecnie się znajdujemy, wyróżniony jest kolorem żółtym, tak w stosunku do miesięcy, jak i lat obrotowych. Tutaj mamy akurat jeden rok obrotowy. Przełączanie do pracy w innym okresie po podświetleniu, na przykład tutaj miesiąca czerwca, pod tabelą aktywnym staje się przycisk Przejdź do okresu i po jego wybraniu pojawia się okienko informacyjne i jesteśmy w miesiącu pracy czerwcu. Niezależnie od tego, w którym miejscu programu się znajdujemy, te informacje o aktualnie edytowanym okresie znajdują się u dołu ekranu. Zawsze jest tutaj pokazany aktualny rok edycji oraz miesiąc. Jest to o tyle istotne, że wprowadzamy i księgujemy dokumenty należące do miesiąca edycji. Zawsze jeśli chcemy pracować na dokumentach z innego okresu, przechodzimy do zakładki Zarządzanie edytowanym okresem i zmieniamy miesiąc edycji. Operacje proste i szybkie do wykonania. Dobrze, przejdźmy teraz do naszych lat obrotowych. Chciałbym dokonać zamknięcia roku obrotowego. W tym celu podświetlam, wybieram rok obrotowy. Pod tabelką aktywnym staje się przycisk Zamknij okres. Jeżeli ten przycisk byłby nieaktywnym, oznacza to, że w danym roku obrotowym posiadamy już jakieś wprowadzone księgowania i nie zamknęliśmy wszystkich miesięcy roku obrotowego. Zamykanie okresów przeprowadzamy kolejno, podświetlając dany miesiąc. Następnie musimy przejść do tego okresu i dopiero z tej pozycji, ponownie go wybierając, aktywujemy okno Zamknij okres, komunikat informacyjny, miesiąc kwiecień, mamy oznaczenie, że jest miesiącem zamkniętym. Tak kolejno zamykamy poszczególne miesiące, przechodząc do ich edycji, a po ponownym podświetleniu otrzymujemy możliwość zamknięcia. Jeżeli rok obrotowy nie posiada swojego następcy, to z chwilą jego zamykania zostanie utworzony kolejny rok obrotowy z planem kont identycznym jak w roku zamykanym. Przed tym procesem program automatycznie utworzy dla nas kopię bezpieczeństwa z dopiskiem przed zamknięciem roku, no w tym przypadku dwa tysiące piętnasty.
Program znalazł również otwarte miesiące tego roku, ale z uwagi na fakt, iż otwarte miesiące posiadają zerowe obroty, istnieje możliwość ich automatycznego zamknięcia. Czy zamknąć wszystkie otwarte miesiące automatycznie? Zgadzamy się. Zamknięto rok obrotowy numer jeden. Natomiast po ponownym rozwinięciu sekcji widzimy już, że mamy utworzony rok obrotowy numer dwa, zaczynający się od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia. Zaczynający się od dnia następującego po dniu bilansowym starego roku. Żółty pasek informuje nas, że nadal znajdujemy się w zamkniętym pierwszym roku obrotowym. Po podświetleniu roku drugiego mogę przejść do edycji tego okresu. Natomiast miesiące prezentowane w tej sekcji dotyczą już miesięcy drugiego roku obrotowego. W praktyce rzadko będziemy mieli taką sytuację, kiedy dopiero podczas zamykania starego roku obrotowego tworzyć będziemy kolejny. Zazwyczaj zamknięcie roku obrotowego następuje po zatwierdzeniu sprawozdania finansowego, a więc już w sytuacji, kiedy nowy rok obrotowy trwa wiele miesięcy. Częściej będziemy korzystali z przycisku Dodaj rok obrotowy. Kolejne lata dodawać możemy nawet wówczas, kiedy mamy otwarte poprzednie okresy. Skorzystamy z tej funkcji. Mamy komunikat informacyjny. Dodano rok obrotowy numer trzy. I niezależnie od tego, czy okres poprzedni jest okresem otwartym czy zamkniętym, mogę przełączyć się do pracy w tym okresie, dowolnego jego miesiąca i nic nie stoi na przeszkodzie, abym przeszedł sobie do wprowadzania i księgowania dokumentów. Co w praktyce daje zamykanie okresów? No w przypadku miesięcy, jeżeli zamkniemy sobie dany miesiąc, uchroni nas to przed omyłkową pracą w okresie, w którym pracować już nie powinniśmy, nie chcemy, wszystko zostało w nim zrobione. W przypadku miesięcy bardzo łatwo możemy zamknięte miesiące otworzyć w momencie, gdybyśmy chcieli wrócić do, do pracy w którymś z nich.
Ale tylko w przypadku, kiedy otwartym pozostaje rok obrotowy. Wybierając poszczególne miesiące roku obrotowego, zamkniętego roku obrotowego, nie ma możliwości uruchomienia przycisku Otwórz okres. Jeżeli natomiast przełączyłbym się do roku obrotowego, który jest rokiem otwartym, przechodzę teraz do takiego okresu, wybieram sobie miesiąc styczeń, zaznaczam, no najpierw go testowo zamknijmy. Zamknięto miesiąc styczeń. Program w tym momencie nie pozwoli mi prowadzić, wprowadzić dokumentów stycznia ani zmienić księgowań, natomiast w razie konieczności mogę ten miesiąc ponownie otworzyć. Pracować możemy w dowolnym miesiącu, niekoniecznie w miesiącu występującym po zamkniętym okresie, nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Natomiast w przypadku roku obrotowego mamy tutaj jeszcze dodatkowe czynności przeprowadzane podczas zamykania okresu, a mianowicie jest to automatyczne przeniesienie bilansu zamknięcia danego roku do bilansu, na bilans otwarcia roku następnego. Następuje to dopiero z chwilą zamknięcia roku. Bez najmniejszych przeszkód pracować mogę w trzecim roku obrotowym, dodawać do niego dokumenty, jednakże jego bilans otwarcia pozostanie zerowy do chwili zamknięcia roku poprzedzającego. Po tym procesie dane z poszczególnych miesięcy zostaną scalone z bilansem otwarcia, natomiast obroty ponownie przeliczone. Jeśli chodzi o plan kont, jest on zawsze dziedziczony z roku poprzedniego, natomiast edycja planu kont możliwa jest jedynie w roku otwartym i synchronizuje się ze wszystkimi otwartymi latami. Jeżeli dokonam zmian w trzecim roku obrotowym, identyczne zmiany będą widoczne w roku drugim, natomiast nie będą dotyczyły pierwszego roku, gdyż jest okresem zamkniętym.